Witajcie, drodzy widzowie. Witamy na moim kanale. Dziś opowiem wam o tym, jak sobie radzić z brakiem szacunku w świetle filozofii stoickiej. Jak możemy sobie poradzić z irytującymi sytuacjami, z którymi od czasu do czasu spotykamy się w życiu. Jak możemy chronić się przed brakiem szacunku i zachować wewnętrzny spokój? W tym filmie pokażę Ci, jak możesz zachować siłę i spokój w takich sytuacjach, przedstawiając 9 skutecznych lekcji stoickich. Jeśli chcesz być bardziej spokojną i zrównoważoną osobą w swoim życiu, nie zapomnij obejrzeć tego filmu do końca. Możesz także znaleźć więcej treści na temat tego, jak stoicyzm może zmienić Twoje życie, subskrybując nasz kanał. Nie zapomnij włączyć dzwonka powiadomień, dzięki czemu będziesz natychmiast informowany o naszych nowych filmach. Lekcja 1. To, jak postrzegasz rzeczy, ma znaczenie. Wyobraź sobie, że pewnego dnia idziesz ulicą, gdy ktoś nagle na ciebie wpada i nie przeprasza. Natychmiast możesz poczuć złość lub frustrację. A co jeśli powiem ci, że tak naprawdę niepokoi cię nie samo wydarzenie, ale to, jak je postrzegasz? Oto esencja pierwszej lekcji stoickiej. Liczy się sposób, w jaki postrzegasz rzeczy. Słynny stoicki filozof Epiktet powiedział: nie liczy się to, co ci się przydarza, ale to, jak na to reagujesz. Oznacza to, że siła zachowania spokoju i opanowania w obliczu braku szacunku leży w twojej własnej percepcji i osądzie. Pierwszym krokiem w obliczu braku szacunku jest zatrzymanie się i przemyślenie. Żądaj sobie następujące pytania: czy ta sytuacja jest naprawdę tak zła, jak się wydaje? Czy mogę spojrzeć na to z innej perspektywy? Weź na przykład pod uwagę, że osoba, która na ciebie wpadła, mogła mieć zły dzień lub nie zdawała sobie sprawy, co robi. Zmieniając swoją percepcję, możesz zmienić swoją reakcję emocjonalną ze złości na zrozumienie, a nawet obojętność. Inną pomocną techniką jest przypomnienie sobie, że możesz kontrolować swój umysł, ale nie możesz kontrolować wydarzeń zewnętrznych. Podkreślał to w swoich medytacjach Marek Aureliusz, inny wielki stoicki filozof. Zachęcał ludzi, aby skupili się na własnych myślach i działaniach, zamiast martwić się rzeczami, na które nie mają wpływu. Zatem, gdy ktoś okazuje brak szacunku, zamiast natychmiast reagować, poświęć chwilę, aby przypomnieć sobie, że nie możesz kontrolować zachowania tej osoby, ale możesz kontrolować własną reakcję. Aby uczynić tę lekcję praktyczną, spróbuj wykonać proste ćwiczenie, gdy następnym razem spotkasz się z brakiem szacunku. Weź głęboki oddech i obserwuj swoje myśli, zamiast natychmiast reagować. Zwróć uwagę na początkowy wybuch emocji, a następnie świadomie zdecyduj się spojrzeć na sytuację z innej perspektywy. Robiąc to, przekonasz się, że twój stan emocjonalny ulegnie poprawie i będziesz mógł spokojniej radzić sobie z brakiem szacunku.
Lekcja 2. Rozróżnianie między kontrolowanym i niekontrolowanym. Wiele wyzwań, przed którymi stoimy w życiu, wynika z naszych reakcji na wydarzenia, na które nie mamy wpływu. Jedną z podstawowych zasad stoicyzmu jest nauczenie się odróżniania rzeczy, które możemy kontrolować, od tych, których nie możemy. Jest to klucz do utrzymania zdrowia emocjonalnego i odnalezienia wewnętrznego spokoju. Marek Aureliusz wielokrotnie poruszał ten temat w swoich rozmyślaniach. Podkreśla, że mamy kontrolę nad własnymi myślami i działaniami, ale wydarzenia w świecie zewnętrznym i zachowania innych są poza naszą kontrolą. Kiedy mamy tę świadomość, możemy skierować naszą energię i uwagę na rzeczy, które faktycznie możemy zmienić. Załóżmy, że przyjaciel niespodziewanie okazał ci brak szacunku. Twoją pierwszą reakcją może być złość lub uraza. Jeśli jednak rozważymy tę sytuację ze stoickiej perspektywy, musisz pamiętać, że nie możesz kontrolować zachowania swojego przyjaciela, ale możesz kontrolować swoją reakcję na tę sytuację. Zwiększa to twoją zdolność do radzenia sobie z reakcjami emocjonalnymi i pomaga uniknąć niepotrzebnego stresu. Kolejną zaletą rozróżnienia między tym, co można kontrolować, a tym, czego nie można kontrolować, jest to, że pozwala pozbyć się niepotrzebnych zmartwień. Na przykład nie możesz kontrolować pogody, ale możesz kontrolować, czy w deszczowy dzień weźmiesz parasol, czy nie. Podobnie nie możesz kontrolować myśli i zachowań innych, ale możesz kontrolować to, jak się wobec nich zachowujesz. Aby zastosować te lekcje w praktyce, spróbuj spojrzeć na wydarzenia, które spotykasz każdego dnia, przez stoicką soczewkę. Żądaj sobie następujące pytania: czy mogę kontrolować tę sytuację? Jeśli nie mogę, czy jest sens się tym martwić lub denerwować? Te proste pytania uspokajają twój umysł i pozwalają skupić energię na tym, co naprawdę ważne. Lekcja 3. Znajdowanie wewnętrznego spokoju. W chaosie życia spotkanie z brakiem szacunku może nami wstrząsnąć emocjonalnie. Jednak filozofowie stoicy podkreślają znaczenie odnalezienia i utrzymania wewnętrznego spokoju. Wewnętrzny spokój to zdolność do zachowania spokoju niezależnie od czynników zewnętrznych. W tej lekcji dowiesz się, jak znaleźć i utrzymać wewnętrzny spokój, radząc sobie z brakiem szacunku. Epiktet powiedział, to nie rzeczy, które nam się przytrafiają, denerwują nas, ale nasze osądy na ich temat. Oznacza to, że to, jak reagujemy na zdarzenia, jest ważniejsze niż same wydarzenia. Aby znaleźć wewnętrzny spokój, pierwszym krokiem jest przejęcie kontroli nad naszymi myślami. Twoje myśli kształtują twoje reakcje emocjonalne. Pozbywając się negatywnych myśli, możesz osiągnąć bardziej zrównoważony i spokojny umysł. Medytacja i ćwiczenia głębokiego oddychania są bardzo skuteczne w odnajdywaniu wewnętrznego spokoju. Marek Aureliusz uspokajał swój umysł i utrzymywał spokój wewnętrzny, często medytując. Medytacja pomaga oczyścić umysł i uporządkować myśli. Medytując przez kilka minut każdego dnia, możesz zyskać jasność umysłu i równowagę emocjonalną. Lekcja 4. Znaczenie bycia cnotliwym.
Jednym z kamieni węgielnych filozofii stoickiej jest to, że bycie cnotliwym powinno znajdować się w centrum naszego życia. Cnota to nie tylko pojęcie moralne, ale także kluczowy element naszego zdrowia emocjonalnego i psychicznego. Podczas tej lekcji przeanalizujemy, jak bycie cnotliwym może nam pomóc w radzeniu sobie z brakiem szacunku. Cnota to dążenie do czynienia tego, co właściwe i doskonalenia naszego charakteru. Filozofowie stoicy twierdzą, że bycie cnotliwym jest niezbędne dla duchowego pokoju i szczęścia. Podczas gdy Epiktet powiedział, cnota jest największym skarbem człowieka, Marek Aureliusz powiedział, prowadzenie cnotliwego życia umożliwia człowiekowi życie w harmonii ze sobą i wszechświatem. W obliczu braku szacunku praktykowanie cnotliwego zachowania chroni cię przed emocjonalnym zamętem. Na przykład, gdy ktoś jest wobec ciebie niegrzeczny, wybranie cierpliwości i zrozumienia zamiast reagowania w ten sam sposób pozytywnie wpłynie zarówno na ciebie, jak i na drugą osobę. Pomaga to zachować wewnętrzny spokój i równowagę emocjonalną. Kolejnym ważnym aspektem cnoty jest zapewnienie sprawiedliwości. Bycie uczciwym wymaga bycia uczciwym i uczciwym nie tylko wobec innych, ale także wobec siebie. Uczciwe podejście do lekceważącego zachowania innych, próba zrozumienia, dlaczego zachowują się w ten sposób i obiektywna ocena sytuacji, uchroni cię od niepotrzebnych obciążeń emocjonalnych. Lekcja 5. Nie przejmuj się opiniami innych. Jedną z ważnych lekcji filozofii stoickiej jest to, aby nie przywiązywać zbyt dużej wagi do opinii i myśli innych. Przez całe życie możemy przegapić wiele okazji, martwiąc się tym, co myślą lub mówią inni. W tej lekcji omówimy, w jaki sposób możemy nauczyć się nie przejmować opinią innych, gdy spotykamy się z brakiem szacunku. Epiktet powiedział, nie przejmuj się tym, co myślą o tobie inni, ale tym, co myślisz o sobie. Oznacza to, że nie powinieneś pozwalać, aby osądy i opinie innych ludzi cię definiowały. Nie powinieneś opierać swojej pewności siebie i poczucia wartości na opiniach innych. Kiedy spotykasz się z brakiem szacunku, powinieneś skupić się na własnych wartościach i zasadach, zamiast martwić się tym, co myślą lub mówią inni. To, jak inni cię postrzegają, nie odzwierciedla twojej prawdziwej wartości. Ważną rzeczą jest utrzymanie własnego wewnętrznego spokoju i cnotliwego życia. Lekcja 6. Siła życia chwilą. Kolejną ważną lekcją, na którą podkreślają stoicy filozofowie, jest życie chwilą i uświadomienie sobie mocy chwili obecnej. Zatrącenie się w żalu za przeszłość i zmartwieniach o przyszłość może sprawić, że trudno będzie ci uporać się z brakiem szacunku. Podczas tej lekcji omówimy znaczenie życia chwilą i tego, jak możemy pozostać silniejsi w obliczu braku szacunku. Marek Aureliusz powiedział, przeszłości już nie ma, przyszłości jeszcze nie ma. Jest tylko chwila i od nas zależy, czy wykorzystamy ją jak najlepiej. To powiedzenie mówi nam, że nie powinniśmy pozwalać, aby wydarzenia z przeszłości i przyszłości miały na nas wpływ. W obliczu braku szacunku skupienie uwagi na chwili obecnej pomaga zachować równowagę emocjonalną.
Życie chwilą pozwala zachować większy spokój psychiczny i emocjonalny. Zamiast tkwić pomiędzy żalami z przeszłości i niepewnością przyszłości, świadomość chwili obecnej pomoże Ci poczuć się silniejszym i bardziej zrównoważonym. Kiedy spotkasz się z brakiem szacunku, zaakceptowanie danej chwili i odpowiednia reakcja chroni Twoje zdrowie emocjonalne. Kolejną ważną kwestią jest to, że życie chwilą zwiększa świadomość. Uważność pozwala lepiej zrozumieć, co dzieje się wokół Ciebie i Twoich własnych reakcji emocjonalnych. Życie chwilą daje jaśniejszą perspektywę i pozwala bardziej świadomie reagować na brak szacunku. Epiktet powiada, żyj każdą chwilą tak, jakby była Twoją ostatnią. To przypomina nam, abyśmy doceniali i cieszyli się każdą chwilą. Kiedy spotkasz się z brakiem szacunku, pamiętaj o tych słowach, doceń obecną chwilę i postępuj zgodnie z nią. Uwalnia cię to od niepotrzebnych obciążeń emocjonalnych i pomaga zachować wewnętrzny spokój. W tym filmie nauczyliśmy się 9 skutecznych sposobów radzenia sobie z brakiem szacunku, kierując się filozofią stoicką. Każda lekcja oferuje potężne narzędzia, które pomogą Ci zachować wewnętrzny spokój i prowadzić bardziej zrównoważone życie. W świetle stoickiej mądrości możesz mocniej stawić czoła wyzwaniom życia i chronić swoje zdrowie emocjonalne. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmie. Kontynuuj integrowanie mądrości stoickiej ze swoim życiem, aby zwiększyć swój wewnętrzny spokój i utrzymać zdrowie emocjonalne.